Ciężko pewnie coś powiedzieć po takim meczu, no bo wynik pewnie przed mistrzostwami bralibyśmy w ciemno, bo to jest chyba ogromny sukces, ale to, że nie udało się pokonać Łotyszy, no to chyba jest też dużym rozczarowaniem.
W perspektywie samego meczu yy, to myślę, że tak, bo prowadziliśmy dwa razy, yy, trzy razy chyba, tak? Trzy razy, już nie pamiętam, yy, więc szkoda, no, to jest jedyne takie słowo, które gdzieś tam się nasuwa, bo myślę przed meczem, tak jak mówiłeś, bralibyśmy ten wynik w ciemno, ale na dobrą sprawę to jest taki fajny, fajny taki, myślę, prognostyk i, yy, i fajna taka sytuacja dla nas, która nas gdzieś tam popchnie i doda takiej wiary w to wszystko, co robimy od samego początku, to jak długo się przygotowywaliśmy i staraliśmy być gotowi od początku do samego końca tych mistrzostw, więc myślę, że daliśmy fajny mecz, fajnie się to oglądało i mimo, że gdzieś tam była różnica, powiedzmy, rankingowa, to mecz, powiedzmy, mógł się podobać kibicom na tyle, że nie był to, nie wiem, mecz do jednej bramki i oni nie bili, powiedzmy, głową w mur, tylko mieliśmy swoje okazje, nie wykorzystaliśmy ich i gdzieś tam w końcówce to się zemściło. Szczęście było po ich stronie.
Przy tych e, prowadzeniach, o którym wspominasz, e, po tercjach, kiedy e, no nie wiem, albo prowadziliście, albo remisowaliście, no to e, czy trener dużo czasu musiał poświęcać, żeby studzić te emocje, żeby nie było takiego hura optymizmu na lodzie?
Nie, sami między sobą wiedzieliśmy, że gdzieś tam ta taka niepotrzebnie marnowana energia i hura optymizm, tak jak powiedziałeś, nie, nie powinien gdzieś tam się wedrzeć w to, co się będzie działo na lodzie później. I myślę, że udawało nam się to, bo wychodziliśmy do każdej tercji, do każdej przerwy skoncentrowani, tak jak byliśmy od samego początku. A gdzieś tam zaważyły takie, powiedzmy, błędy, nie, nie nazywałbym ich szkolnym, ale po prostu gdzieś tam to doświadczenie, które Łotysze mają, myślę, dużo większe, przede wszystkim z innych lig yy, i przede wszystkim z Mistrzostw Świata na tym poziomie, jakby przeważyło, myślę, w takich momentach.
To teraz sportowo, w czym Łotwa była od was lepsza? Nie wiem, w czym e, musieliście nadrabiać właśnie tym zaangażowaniem, tymi e, emocjami bycia tutaj?
Znaczy były takie momenty, że grali gdzieś tam szybciej krążkiem i to nam momentami może sprawiało problemy, ale czy to był taki duży problem, jakby nasze przyzwyczajenia gdzieś tam z ligi i to, że wszystko wydarzy się troszeczkę wolniej, sprawiały, że jakbyśmy troszeczkę szybciej reagowali na, na to, co się dzieje na tafli i na ich decyzje, to myślę, że byłoby jeszcze lepiej, bo, bo jesteśmy dobrze przygotowani, jakby jeździć i fizycznie yy, myślę, nie będziemy jakoś znacznie odstawać, więc na dobrą sprawę po prostu brakło takiego, takiego obycia się z tym wszystkim, bo jakby doskonale wiemy, że tutaj będzie się to wszystko odbywało dużo szybciej i po prostu musimy sobie to ustawić w głowach, że musimy myśleć szybciej i reagować szybciej to na to, co się dzieje.
Czy ta atmosfera mistrzostw, to, że tutaj jesteście, e, tak trochę nie wiąże wam nóg?
Nie, myślę, że nie. Jakby na dobrą sprawę co my mogliśmy? My, mog- my mogliśmy, znaczy w sensie na tych mistrzostwach możemy tylko wygrać. Jeżeli przegramy, to no co się stanie? No, nic na dobrą sprawę wielkiego się nie stanie. Nikt nie oczekuje od nas, że e, będziemy rywalizować ze Szwecją jak równy z równym. My przyjechaliśmy tutaj po to, żeby pokazać samych siebie, e, pokazać to, jak dużo i ciężko pracowaliśmy i zawalczyć o, przede wszystkim o to, że spełniliśmy nasze, naszych rodzin, naszych bliskich, trenerów, związ- związku całej Polski marzenia, więc jakby z uśmiechem na twarzy będziemy przystępować do każdego kolejnego meczu i cieszyć się z tego, że tutaj jesteśmy, bo to jest najważniejsze. Atmosfera jest super, wszystko jest jakby na najwyższym poziomie, nie ma kompletnie powodów, dla których moglibyśmy narzekać, więc pozostaje nam tylko uśmiech na twarzy, odpocząć i mieć radość z tego, że tu jesteśmy.
To na koniec zapytam właśnie o to, co już powiedziałeś, czyli o tą Szwecję. E, To jest kolejny jutrzejszy rywal, więc e, czy to będzie duże wyzwanie podejść do tego meczu, e, zapominając o takim założeniu, że no, w tym meczu ciężko będzie cokolwiek ugrać?
No, myślę, że to będzie taki mecz, w którym nawet na dobrą sprawę nie wiem, jak gdzieś tam zrobić prognozę przed tym meczem. Mieliśmy okazję ich wczoraj oglądać, więc wiemy, z czym przyjdzie nam się mierzyć, ale jakby, yy, jak to się mówi, strach ma wielkie oczy, więc na dobrą sprawę wiemy, że to też są hokeiści, ale są to hokeiści jakby z innych realiów, z innych światów, więc nam pozostanie tylko zrobić co w naszej mocy, żeby pokazać nasz hokej, yy, naszą taką złość i sportową zaciętość w tym wszystkim, a myślę, że znowu będzie takie widowisko, które spodoba się wszystkim i tutaj na żywo, i przed telewizorami.